Na pewno niejednokrotnie słyszałeś od rodziny bądź znajomych na stałe mieszkających w Polsce o rencie rodzinnej. To, że nie mieszkamy w Polsce, nie oznacza, że ona nam nie przysługuje. Często przychodzą do nas klienci, którzy nawet nie uświadamiali sobie, że pomimo, że nie mieszkają w Polsce, to może przysługiwać im renta rodzinna. Renta rodzinna jest zasiłkiem, który przysługuje nam po śmierci osoby najbliższej, osoby spokrewnionej z nami, żonie, mężu, ojcu. Kto spełnia warunki, żeby taką rentę otrzymać? Osoba, która posiada status osoby ubezpieczonej w Polsce bądź status emeryta w Polsce. To, że mieszkamy w Wielkiej Brytanii, nie znaczy, że nie możemy o to aplikować. Również są przypadki, i to wiele przypadków naszych klientów, gdzie okazało się, że jednak taka renta im przysługuje. Dlatego jeśli nie jesteś pewien, czy akurat tobie przysługuje, czy mógłbyś ubiegać się o taką rentę, a utraciłeś w niedawnym czasie kogoś z bliskich, skontaktuj się z nami, a my wytłumaczymy Ci, jakie warunki musisz spełnić, jakie dokumenty przedstawić, z kim się skontaktować. Pomożemy załatwić Ci wszystkie formalności. Zapraszamy do kontaktu. Agnieszka Zabłocka, Legal Base.